Ile jest różnych stref czasowych? Większość osób pewnie powiedziałaby, że dwadzieścia cztery, ale czy aby na pewno? Dlaczego strefy czasowe sprawiają takie problemy deweloperom? Jakie są najlepsze praktyki, żeby sobie z tym poradzić? Witamy w serii dev w pięć minut, w której w pigułce opowiadamy o zagadnieniach, które powinny zainteresować każdego programistę. Naszym dzisiejszym gościem jest Mateusz, który ma pięć minut, aby opowiedzieć nam o tych tajemniczych strefach czasowych.
Cześć.
To co, Mateusz, gotowy?
Gotowy.
Włączamy zegar?
Tak. Dobrze, zacznijmy więc od krótkiej historii. Strefy czasowe są stosunkowo nowym wynalazkiem. Oryginalnie każde miejsce miało swój własny czas lokalny. Po prostu to, co wynikało ze słońca, było wskazywane na lokalnym zegarze. Dopiero wynalezienie kolei w dziewiętnastym wieku dało potrzebę jakiejś standaryzacji. Uniwersalny czas światowy, tak zwany U T C, powstało dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i od tego też czasu czas na świecie zaczęto standaryzować, ustawiając różne strefy czasowe w odstępach najczęściej sześćdziesięciu minut, ale także trzydziestu czy piętnastu. Oprócz tego na świecie od pierwszej wojny światowej stosuje się również czasy zimowe i letnie, które również wprowadzają jeszcze większą liczbę tych stref czasowych w zależności od pory roku. Tak więc, wracając do pytania z początku odcinka, różnych stref czasowych na świecie jest obecnie jakieś trzydzieści osiem. Aczkolwiek ta liczba też może zmieniać się w ciągu roku.
No więc okej, o co w zasadzie chodzi z tymi strefami czasowymi i dlaczego one sprawiają takie problemy programistom? No i jak ma to się do waszej pracy?
No więc tak, w I T czas najczęściej przechowywany jest w formie tak zwanego czasu od epoki linuxowej, czyli liczby sekund, która upłynęła od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Ten czas następnie jest już w komputerach przekonwertowywany na bardziej zrozumiały dla ludzi format. A dlaczego strefy czasowe sprawiają tyle różnych problemów podczas pracy z I T? No, jest kwest-, tutaj kilka kwestii. Pierwsza z nich, jest ich bardzo dużo. Tak jak wspomnieliśmy, ponad trzydzieści różnych czasów lokalnych użytkowników. Oprócz tego mogą się one zmieniać w ciągu roku. Niekiedy są to stałe zmiany, na przykład czasu letniego na zimowy, ale są nawet kraje, które takie zmiany ogłaszają z roku na rok, jak na przykład Fidżi. We wszelkich programach najpewniejszym źródłem wiedzy o tych różnych strefach czasowych jest tutaj baza danych od I A N A, czyli Internet Assigned Number Authority, która utrzymuje te wszystkie informacje również z danymi historycznymi, gdzie, kiedy jaka strefa czasowa była. Niestety nawet korzystanie z takiej bazy danych czy z gotowych bibliotek nie zawsze jest w stanie uchronić nas od problemów z tym związanych. Są kraje, które kilkukrotnie zmieniały swoje strefy czasowe i o ile nie, na przykład nie będziemy aktualizować y, używanych danych w aplikacji, to z czasem może się i tak okazać, że te informacje związane ze strefą czasową będą nieaktualne.
Okej, to faktycznie brzmi jak coś, co mogłoby sprawić problem. Może w takim razie mógłbyś wymienić z dwie, trzy dobre praktyki, które pomogłyby w pracy ze strefami czasowymi?
Jasne. Przede wszystkim, jeśli jesteś programistą, nie próbuj odkrywać koła na nowo. Staraj się korzystać z istniejących rozwiązań, gotowych bibliotek, które najlepiej korzystają z tej bazy I A N A. I jeśli mowa o JavaScriptie, może być to na przykład Date F N S. Następnie, jeśli chodzi o twoje źródło prawdy, na serwerze staraj przechowywać się informacje o datach i czasie w formacie U T C. Wtedy, niezależnie od tego, z jakiego miejsca na świecie została pozyskana, mamy pewność, że będzie to ten sam moment w czasie. No i znacząco upraszcza to operacje na tych datach. Jeśli chodzi o wyświetlanie daty użytkownikowi, to tam powinna się zadziać konwersja na czas lokalny użytkownika. I tutaj też najlepiej korzystać z jakichś gotowych bibliotek do internacjonalizacji, bo oprócz tego, że pojedynczy moment w czasie będzie różnym czasem na Ziemi, to jeszcze w różnych językach użytkownika może być wyświetlany w inne sposoby.
Okej, dzięki Mateusz, to było naprawdę ciekawe. Bardzo dużo fajnej wiedzy w krótkim czasie. Mam nadzieję, że dla Was również. Można by na ten temat mówić z pewnością dużo dłużej. Ale taki jest nasz format, dev w pięć minut. Zapraszamy na następny odcinek.